Doleciałyśmy do Rzymu i siedzimy już w autobusie, żeby dojechać do centrum, ale mamy całą świecącą twarz.
Ja już mam mokre włosy nawet, a jesteśmy w Rzymie jakieś 15 minut.
No. Jest tak parno, wybuchł pożar.
W tle mamy najlepszy możliwy timing, żeby gdzieś przyjechać. Pierwszy łyk Aperola w Rzymie.
Dalej jest ciepło, zaraz będzie jedzenie. Ostatni posiłek, jaki jadłam, to był o 14 potreningowy. 50 gram kaszy, 35 gram białka z Prozisa. Wleci makaron. Przyszło jedzonko, tak to się plasuje. Mega dobra. Nie wiem, czy to dlatego, że byłam już taka głodna, czy to jest ten vibe Włoch.
Nie, ta amatriciana jest po prostu pyszna. No właśnie tam, gdzie byłyśmy, no to amatriciana uważam top, a carbonara taka se.
Polecajka dla tego miejsca. Kremowy sos, gruby makaron spaghetti, dużo pieprzu. Test makaronu od Kasi. Amatriciana. Zobaczymy, czy równie wpyta.
Mhm.
Po tych 7 tygodniach redukcji, żeby ten vlog z Rzymu nie stał się tylko vlogiem jedzeniowym. Właśnie jesteśmy na Piazza Navona. Tutaj z tyłu mamy fontannę Quattro di Fiumi, coś takiego. Nie znam się na tym, ale na pewno jest tutaj jakaś mocna historia. A teraz idziemy jeść. Jesteśmy w baru. Panie tam sobie gestykulują. Nie da się tego rozerwać. Dobry, taki francuski, a nie włoski. Doszłam do etapu kremu. Nie najlepsze jak jadłam, ale nie smakuje białą czekoladą. Jak pancake'i.
Dobra, bardzo dobra. Puszyste, słodkie, przepyszny słony karmel, trochę mało owoców, a generalnie mega na plus.
Aktualnie znajdujemy się pod Panteonem. Kilka słów o Panteonie, kiedy wygeneruje mi go ChatGPT.
Albo jak czegoś się dowiemy w środku, bo zastanawiamy się nad wejściem.
Sprawdzimy na TikToku, czy jest to atrakcja warta 5 euro. Okazało się, że wejście tutaj dla mnie jest za 2 euro, ponieważ do 25 roku życia obywatele Unii Europejskiej mają bilet za 2 euro, to o tym wiedzieć.
Próbujemy fettuccine Alfredo w jednej z najpopularniejszych restauracji, w której był James Bond, Daniel Craig. Wzięłam do tego czarne trufle.
Pytanie, czy to jest trufla? Czy tam jest trufla? Czy to jest ser? Tam jest trufla. No kurwa, człowieku.
Nie wiem, jak to smakuje. Kurewsko drogie, więc oby było tego warte.
Było. Jest warte swojej ceny?
Tak.
No rozpierdol, no trufla, wiesz, pomysł, nie?
Jak wam czegoś takiego nie da.
Mocne słowa.
Po prostu coś przepysznego. To jak ci smakuje?
Nie warto wziąć z truflami, ponieważ tych trufli nie czuć.
Bo one są dodawane na samym końcu.
Alfredo jest mega dobre, bo jest takie delikatne i nie jest w ogóle ciężkie, jak często są makarony. Ocena lodów w Della Palma 11 na 10, serio. Pani mi jeszcze pomieszała dwa smaki. Wzięłam dwie gałki, tak jakby trzy smaki mam. Jest 120 smaków. Stałam, nie liczyłam.
Boskie. Gelato by.
Ona powiedziała, że ten słony karmel jest zawalony. Ja mam crispy pistacja, crema di pistacchio, cheesecake. Ty masz salted caramel, pistacja z Bronte.
Bardzo dobra. Bardzo dużo sera, pyszna mortadela, super pizza, w mega dobrej cenie, w przepięknym miejscu, 10 na 10. Zupełnie inna carbonara niż ta, którą jadłyśmy pierwszego wieczora. Będzie ci bardziej smakować, bo sos bardziej oblepia. Guanciale jest zrobione totalnie na chrupiąco. Makaron jest al dente, jest gruby, no ale to jest dlatego, że panie robią go tutaj same. No oceniłabym tą carbonarę 9,5 na 10, naprawdę.
Uważam, że ta carbonara no nie jest tania.
Dużo lepsza, co?
Tak, makarony tutaj się za 17 euro. Jest to tak hypowane miejsce. Makaron serio czuć, że jest sam robiony, więc uważam, że i tak warto przyjść chociaż raz i tego spróbować. Robimy update, to jest zbyt dobry pomysł, żeby jeść o takiej godzinie, w taki upał, po wieczornym aperolu.
To dopiero początek dnia.
Idziemy teraz na Forum Romanum i Koloseum.
Spróbuję tej dziwnej. Ona jest z provolą. To są chyba jakieś grzyby.
Ja na pierwszy czuł z czymś czerwonym.
Z bresolą. Euro z napojami.
22 euro, dwie kole i 4 kawałki pizzy. Uważam, że top.
Nas to w sumie wyszło 11 euro na głowę.
A rano zapłaciłam za te dwa makarony i jeden napój 42 euro. No jeszcze tak samo.
No to chodzi o balans, nie?
Smakuje jak taki sos do makaronu grzybowy.
Przepyszna jest ta bresola, naprawdę jest tak smaczna.
To jest mega spoko, ale to jest lżejsze znowu.
Oni naprawdę nie oszczędzają tutaj składników, więc tutaj bardzo dużo jest prowoli.
I tutaj jest dużo oliwy znowu. Tutaj też te ciasto zbożowe robi robotę. Fajnie podane. Moich rodziców w pizzerii też tak podajemy. To na koniec, bo muszę zachować jej smak.
Właśnie specjalnie zostawiłam sobie ją na koniec, bo jestem jej pewna.
Plus za muzyka w tym miejscu.
No, uważam, że to jest świetne przygotowanie do koncertu Tony'ego Effe.
Dzisiaj dzień zaczynamy od ginger shot z cytryną oraz pomarańczą na Campo di Fiori na...
Czegoś zdrowego
Brakło mi słowa, o.
na targu.
Dwa soki 8 euro, jeden sok 5 euro. Pan mówi, że ładna i dobra.
Pan się uczy po polsku, powiedział, że jutro nauczy się otwarte każdego dnia, więc liczymy na to.
Tak.
Co się stało? Vanessa przed chwilą powiedziała, że coś porwała. Otóż nic nie porwała. Lać umiera. Lać już mówi koniec.
Już mam dość.
Lać jeszcze walczy o życie, widać.
To podkleją się.
Czekaj, bo coś porwała. Porwało cię Lać. Bardzo jestem ciekawa, czym one się będą różnić, czy czymkolwiek. Bardzo mocno pieprzna, jest okej. Ale to wyglądają tak samo.
To jest amatriciana.
Ja mam to pomodoro bazylico.
Ale one smakują tak samo. Ja też.
Generalnie uznałabym, że to jest trochę wtopa. Płaciłyśmy tyle samo, co wczoraj za tą pizzę rzymską, ale jest to absolutnie bez porównania.
No.
No to chodzi o balans, nie? Po prostu tu jest za mało różnicy pomiędzy smakami.
Tak, no. No. Też nie mamy porównania z innymi miejscami, gdzie robią supli. To się chociaż kolorem różni. Ocena jest taka. Drugi raz bym tu nie przyszła. Przyszłabym na przykład skosztować jedną kulkę, żeby zobaczyć, czy mi to w ogóle smakuje.
Cena 4 na 10.
Sytuacja wygląda tak, że nie do końca wiemy, jak to się je. Smak jest taki słony. Mega dobrze to smakuje.
Ręką to się po prostu wyciąga. Nie wiem, czy żyje całe, czy nie. Oni się na nas dziwnie patrzą, więc jestem mega ciekawa tej amatriciany. Wygląda bosko, pachnie też bosko. Gruby makaron. Bardzo dobra. Zupełnie inna niż pierwsza amatriciana, którą jadłyśmy. Osteria Fortunata lepiej robi guanciale, bo to guanciale nie jest zrobione na chrupiąco. Ono jest zrobione tak na ciągnąco.
Panie. To też zależy, jak kto lubi.
Mnie bardziej odpowiada to takie chrupiące guanciale. Natomiast sama amatriciana bardzo mocno pomidorowa, sporo sera, gruby makaron, naprawdę jest bardzo dobra.
Byłam tutaj 2 lata temu, jadłam w tym miejscu chyba 6 makaronów. Stwierdziłam, że postawię na pizzkę. Wzięłam sobie diavole, bo ogólnie większość pizz tutaj jest bez sosu, czyli pizza bianca. A że ja uwielbiam sos pomidorowy, no to stwierdziłam, że wezmę sobie diavole. Moim zdaniem jest mega dobra, bo ja uwielbiam takie chrupiące ciasto. Całkiem co innego niż taka pizza neapolitańska. Ona jest mega cienka i właśnie jest taka chrupiąca. Recenzja apartamentu. Fajny jest tutaj kapsułki. Jeżeli tutaj będziecie, to tam znajdziecie <laughs> więcej kapsułek, bo na wejściu dali tylko 2. Wi-Fi nie działało. Jep. Tutaj była taka kuchnia, z której ani razu nie skorzystałyśmy oczywiście. Tutaj miałyśmy sypialnię, więc spoko, mega wygodne łóżko. Tutaj suszarka, prysznic. Nie ma grzyba, więc jak na włoskie standardy za taką cenę mega spoko. Aczkolwiek no znalazłyśmy wczoraj karalucha. Muszę stać na krześle. Nie bierzcie tanich apartamentów w Rzymie. Tu jest walizka, a tam był karaluch. Ja to muszę zajeść.
Chodź tu i mi pomóż! Musisz go deptać.
Trzeba to odsunąć. Ja się boję to odsunąć, bo ja się boję, że ich tam jest więcej.
Nie, ja nie odsuwaj tego całkiem. Ale nie wszedł mi do walizki, prawda? Weź tam spójrz pod tą kanapę.
No, chyba cię poje...
Gdzie on spierdol?
Może już zasnął. Idzie w moją stronę.
Proszę cię, zabij go.
Stara, on ma takie długie ślepia. No jak mam nadepnąć?
Normalnie.
Przecież on nadepnie mnie.
On jest tam?
No jest tam, nie udawaj.
To ja mam bardzo słabo. To jest to?
O, widzisz, bo ty nawet tego dobrze nie widzisz. No, na koniec zapytałyśmy też, czy możemy sobie zostawić bagaż, bo mamy jeszcze dzisiaj cały dzień. Chciałyśmy zostawić go tylko do 11, bo idziemy sobie jeszcze na plażę. Powiedzieli, że nie rozumiem, co to jest za różnica, czy możesz sobie zostawić bagaż na te 2 godziny, czy musisz płacić dodatkowe 10 euro za bagsafe'a. Wysłałam im zdjęcie karalucha, napisali, że weryfikują sprawę, aczkolwiek karaluch już jest martwy w śmieciach. Polecam i nie polecam jednocześnie.
Wzięłyśmy teraz już bruschettę z kremem z karczocha.
Karczocha.
Ja bym to porównała trochę do pasty z bakłażana.
Ja nie, bo ja nie lubię bakłażana. A karczoch lubię. Jest bardzo dużo żółtka. Konsystencja od razu widzę, że jest trochę grudek. Jest bardzo dobra, ale absolutnie nie ma podjazdu do Osterii Fortunaty.
Już chyba żadna nie będzie miała podjazdu.
Chyba nigdy, no.
Ale też takie fajne guanciale. Dużo serka.
Tylko tam kremowość tego sosu przebiła wszystko.
Ale mocno czuć żółtko.
Jest za mało tłuszczu w guanciale, przez to nie zrobiła się taka emulsja.
Jedzie moja pizza. No chodź tu, chodź tu już. Sprawdźmy, to jest w ogóle moja pierwsza taka prawdziwa pizza rzymska. W końcu ostatni dzień się udało. Przypalone ranty. Wzięłam sobie z salsiccią, bo pan polecił. Mam wziąć z szynką, ale polecił z salsiccią, on chyba wie, co mówi. Wyglądał na takiego, który lubi jeść. Ale dobra, to salsiccia. Miam. No nie da się tego porównać do żadnej innej pizzy, przez to, że oni go tak na mega płasko rozwałkowują, to smakuje jak taki podpłomyk. Dla mnie lepsza jest pizza napolitańska i na focacci, aczkolwiek jest mega dobra. Czekam za jakiś gratis za kamerę.
To zabawa.